Szczególnie w tym obszarze umysłu podświadomego, bo tam się kryje najwięcej niespodzianek. Ale świadomy umysł to jest także obszar taki naprawdę fajny do pracy. Więc tę moją wiedzę, którą zdobyłam, moje doświadczenie, które właściwie od 10 lat buduję w pracy z umysłem, wykorzystuję do pracy z dziećmi, z młodzieżą, z dorosłymi, z seniorami. Także można powiedzieć, że grupa moich odbiorców jest szeroka. Natomiast dzięki temu z każdym kolejnym spotkaniem, z każdą kolejną wspólnie spędzoną na rozwijaniu umysłu w różnych obszarach godziną mogę powiedzieć, że jeszcze bardziej jestem tym zafascynowana i jeszcze bardziej uradowana, kiedy widzę, że efekty tej pracy naprawdę dają wymierne efekty. I to nie jest tak naprawdę wyłącznie moja obserwacja, ale to są też informacje zwrotne od osób, z którymi pracuję, że widzą różnice w różnych obszarach.